Hej, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Skończyliśmy na braniu węgla, które jest bardzo ciężkie i nieprzyjemne. Ale właśnie skończyliśmy. Ta historia myślę, że wam się spodobała, bo pod ostatnim odcinkiem myślę, że byłoby gdzieś 3 łapki w górę w tym zostawicie. Jak nie, koniec tej serii. No serio. Malutko, naprawdę malutko. Teraz są odcinki z naprawiania mojej wioski. I waszej, bo to jest nasza wspólna wioska już teraz, bo nagrywamy razem serię stąd. Kaktus tam jest, wiem, kaktus, kaktus, mój wróg. Ale jest. Ale jest. O. Wiem, że tych pochodni będzie tam za dużo, ale dla przezornego nigdy nic trudnego normalnie. Żeby się zabezpieczyć. A tu lód już nic nie poradzę na ten lód. Jedyne, co jeszcze mogę zrobić, to więcej pochodni. Troszeczkę, no bo naprawdę ten enchanting powoli jest gotowy. Naprawdę. Zrobię sobie obraz. Obraz gdzieś w tym domu, bo jest w nim nudno. Jakiś obraz by się przydał. O, może być taki sam obraz tu na przykład. Nie, no teraz od razu jak się tu wchodzi, jest milej i przyjemniej. <laughs> Ten fajny obraz jest fajny, właśnie go chciał, ale gdzieś indziej. Tutaj. Co tu walnę. No nie, za małe, nie! Nie zrobię tego. Przykro mi, obrazie. Wiem, że coś fajne i chciałbyś, masz prawo bytu tutaj. Dobra. No nie możesz, nie masz prawa bytu tutaj. Nie no, muszę rysować takie fajne, duże obrazy. Wiecie, jak mi jest przykro. Nie no, mam za mały dom. Nie no, piętro, ale nie no. Dobra, kurczę. Nie tu, chwilę, trochę dalej. Tak, żeby nie robiło mi tych dużych obrazów. Tu se walnę. No, nie powinno mi robić już dużych obrazów, ale ten jest brzydki. Ten jest brzydki. No, brzydki! Daj mi pan pająka. Daj mi pan pająka. Dobra, o, taki też spadł. Dobra, ale wolałbym jednak go tu.
O, może być Wither. Wither to będzie tutaj normalnie Wither. Jeszcze nie pokonałem Withera, ale może być. Pok, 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 pok. Dobra, idziemy naprawić dalej wioskę. O! Teraz nie zarażę. Nie, no, nie dobry pomysł. O, właśnie, teraz dla każdego komentarza możecie nawet pisać takie komentarze, jak były, że błąd w tytule, takie komentarze, które gość jakiś wpisał. Więc naprawdę ten, jak to się nazywa, ten, co ci piszą na przykład, ej, ty tam naprawdę, no błąd w tytule, ale fajny odcinek na przykład. Możecie takie rzeczy pisać, naprawdę. Moim zdaniem nawet fajne takie rzeczy, no muszą być. No każdy wie, że muszą być takie rzeczy. Co jakiś czas mam błąd w tytule, bo autokorekta jest, ale naprawdę gościu, fajnie pok dla ciebie. Przypinam serduszko, naprawdę. Następnym razem jak przeczytam twój nick, to po prostu no, będziesz chwalony na odcinku moim. No naprawdę lubię. Nawet jak ktoś mi zwraca uwagę, no to jest spok. Naprawdę fajnie mieć takich widzów. Też miałem na tamtym koncie na 1000, miałem takich widzów, więc naprawdę bardzo fajnie byłoby, jakby jeszcze raz wstawili tego, o, to serduszko, nie serduszko, myli mi się z TikTokiem. Na TikToku teraz, bo teraz tam czas na ety, nagrywanie, więc no. <laughs> Nie mam motyki. Stwierdzające zdanie. Nie mam motyki. Ostatnio zużyłem cały mój budulec, więc mogę nie mieć kobla. Nie cały, bo żwiru nie używałem i tak dalej, bo w Netherze się budowałem 1000 kratek, żeby coś znaleźć, ale nic nie znalazłem. O, jest 20 bloków. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, tak. Dwa są potrzebne. Nie, trzy, trzy, trzy są potrzebne. Raz, tak, trzy, trzy chyba. Zapomniałem. Ringi. Motyka. Dwa, wiedziałem. Dobra, ja wiem, że wyrzuciłem żwir, nie muszę mówić. No tak mogłam nawet drewnianą zrobić. Idę po prostu ponaprawić, bo już nie mogę na to patrzeć i wszystko, co miałem, no po prostu takie ładne faremki miałem, to wszystko było ładne. Haker mi to rozwalił, łódkę też rozwalam. Nie będą musieli wyjść wszyscy villagerowie po prostu stąd. Albo ich rozwalę. Rozwalę, dobra, tam są nudni villagerowie, tylko jeden z naprawy.
Za chwilę, no, naszą wioskę, tyle mogę powiedzieć. Tyle w tym. O. Po prostu, bo wioska się rozpada, jak widać, po prostu wszystko jest brzydsze coraz, więc ją naprawiamy. Żeby było ładniejsze, no takie luźne odcinki, które też podobają. Odcinek z Cake Warsów wleci. Wleci po prostu. Wleci, no to jedno słowo nie wpada ci do głowy, naprawdę, tylko wleci po prostu. Wleci, wleci samolotem ci odcinek. Jak ma nick po prostu, powiedz mi, kto ci wleci. Tak to ma wszystko. Dajcie mi więcej. Dobra, to wystarczy. O, naprawiam tę mini farmę, zaraz mam dużą też naprawię. No bo już nie mogę patrzeć, że ja chodzę po wiosce, a to wszystko jest takie brzydkie. To kiedyś było ładne. Nie wiem, czy ktoś wierzy, ale to kiedyś było ładne. Zanim tu Olek przyszedł i wszystko zrobił, że to broniłem tę wioskę kiedyś. Bo grałem tu ogólnie to oprowadzam, a moby tylko przeszkadzały, więc... No wy też tak uważacie, bądź myślę, że wy też tak uważacie, że moby tylko przeszkadzają. Tylko mi się nie przyznajecie tego. Potrzebuję trochę marchewek. Wiem, że się skupiam teraz bardzo, bo naprawiamy wioskę. Będę musiał dużo kobla, płytek zrobić. Ale te diaksy mnie zmotywowały do wszystkiego teraz, do robienia jakichś różnych nowych rzeczy na tym kanale. Naprawdę diaksy motywują bardzo, bardzo. Danie mi diaksów, wiecie, jak mnie motywuje tak do nagrywania. Ale widzieliście, że to jest po prostu szczęście, szczęście youtubera. Poza odcinkami nic mu nie wyleci, żadnego diamenta nie znajdzie. A na odcinkach, no proszę, proszę, ile diaksów leci? No 14, no. Z jednej z takiej rudy, 14 diaksów, no to jest szczęście youtubera. Ale jak się nie nagrywa, to tego szczęścia już nie. Ej, to jest ta co ty robisz? Nie mam takie skupienie teraz. Tego się rzadko dożywam.
Fęk. I dwie, dwa, dwa. Nie wiem, farma 100 razy ładniejsza. Nie, nie, nie powiem, że nie. Jeszcze jeden błąd. Tutaj mam błąd w tytule, to nazywam. Jak tam ten gość. Fajny gość był. Oby mnie nie puścił z YouTube'a. No, naprawdę, fajnie nagrywa. Nie wiem, czy nie patrzyłem na jego kanał na YouTube, ale może patrzyłem, nie wiem, bo ja subuję moich subskrybentów. Kaszka, ty chyba tak się nazywał, jeden taki gościu. Nie kłam mi proszę tutaj, że niby zostawiłeś suba i oddaj. Zostawiłeś suba, oddaj. Nie, nie, bo nie zostawiłeś, albo łaź. No po prostu nie zostawiłeś, naprawdę, albo łaź. Wiem, patrz, widzę, kto zostawia sobie, więc no naprawdę proszę mnie tu nie oszukiwać. Proszę mnie nie oszukiwać, bo to tak uruchamia. Oszukiwanie mnie po prostu, kiedy napisać na przykład, pisze gość, zostawiłem wam sub. Proszę mi go oddać. Tylko że tego chyba tam nie ma. I to mnie wkurza. To wkurza, wkurza Olka, naprawdę. Zostawiłem suba, proszę oddać. Nie zostawiłeś suba, gościu. Gościu, po co kłamiesz? Po co kłamiesz? Co, chcesz się popisać? Zostawiłem suba. Nabiorę Olka. A, jaki śmieszny jestem. Nie no, gościu, nie popiszesz się tak. Nie popiszesz się. Nie popiszesz się. Naprawdę. Mówię, nie popiszesz się tak. Tak to się popisują tylko nuby, nuby, nuby. Wiesz, jak to normalnie. Za chwilę rozstawię te pochodnie. 11 minut. Dobra, skończymy to i kończę ten odcinek, jest kolejny. Tak jak skończę to całe naprawianie, to już jest odcinek z Cake Warsa. Żartuję, że odcinek z Cake Wars. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Nie, nie naprawdę. Nie, naprawdę wlatuje odcinek z Cake Wars, ale takie naprawianie się jakby po prostu poza odcinkiem, po prostu takie coś się jeszcze każdemu youtuberowi się naprawia, jak ma wioskę swoją Minecraft. To się przydaje takie robienie, naprawianie, upiększanie, no przydaje się. A teraz oświetlimy wioskę, bo się trochę zgasło.
Bo jeszcze. Ja nie wiem. Dobra. O, no, będzie bardziej mieć ciemno. O, no. Ta farma jest coraz ładniejsza, jak ci będzie wchodziło tutaj. To do zobaczenia i to będzie ostatni odcinek na dzisiaj i jeszcze jeden nagram z Cake Warsów, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku i bye. Nie, tak nie działa. Do zobaczenia w następnym odcinku. Elu!